Nie masz pojęcia, ile muszę płacić za tę karmę, to do mnie mój pies. Mój pies ciągle je tę karmę. Wciąga go jak moja odżywka Pantin jest wypełniona jakby balonikami powietrza, które je unoszą. Kiedyś sierść mojego psa była płaska i ciężka, ale odkąd zaczął używać nowej odżywki Pantin, jego sierść stała się lekka, jakby stworzona tylko dla niego. Mocne włosy zawsze, płaskie nigdy więcej. Mój pies też tak uważa.
Państwem występowała Alicja Bachleda-Curuś, która była przedstawiona przez Magdalenę Kochalską oraz reżyser Justin Bieber, grany oczywiście przez Natalię Odrobinę. No, dziękujemy wszystkim. To był 10. odcinek Top Model.
Zostań.